Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku, witam was w kolejny poranek. U mnie jest godzina, nie wiem czy widzicie, ale 2:40. Zaczynamy ten dzień. A zaczynamy ten dzień oczywiście od przedtreningóweczki. Jest to dzik o smaku jabłka. Niestety z wczorajszymi zapowiedziami nie do końca się mogę dzisiaj wytłumaczyć, bo miał być dzisiaj Monster biały jeszcze, ale po prostu w Kauflandzie nie było, a nie chciało mi się iść do Biedronki. No i co, no dzisiaj no musi zaspokoić mnie dzik, nie? Mam oczywiście też bluzę dzika, także dzisiaj dzikowo. Czekajcie jeszcze. Otworzymy tą bestię. Zaraz się tutaj nie zmieszczę na parkingu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale pierwszy raz od długiego czasu jestem w swoim aucie. Jest to bardzo dobra wiadomość. O, ale zimny. Jest to bardzo dobra wiadomość, bo moje auto było takim przedłużonym spa, można powiedzieć. Już otarło się o zmianę, ale jeszcze wytrzymuję. <laughs> Ale nie ma to jak przyjść do własnego auta, tak ze znoszonymi butami. Większość facetów mnie ogląda, także rozumiem, że najstarsze rzeczy są najlepsze, przynajmniej dla mnie, bo są wygodne. Tak samo jest z tym autem. Do tej pory gdzieś tam musiałem się bujać albo z autem mojej, albo z jakimiś innymi pożyczonymi. Ale fajnie, że wrócił, nie? Ale co, wracając. Moi drodzy, dzisiaj chciałem zacząć odcinek od tego, co wczoraj się przydarzyło. Jakby no nie przydarzyło się, po prostu chcę o tym opowiedzieć. Byłem wczoraj na siłowni i byłem świadkiem, jak kobieta normalnych rozmiarów, żebyście nie pomyśleli, że ona była jakaś, wiecie, zmasowana. Kobieta normalnych rozmiarów wyciskała siedząc 30 na stronę. Moim zdaniem to bardzo dużo jak na kobietę. I to jeszcze takiej, wiecie, no normalnej budowy, jakby, no okej, było widać, że jest wyćwiczona, to nie o to mi chodzi, nie? Ale też, żebyście nie pomyśleli, że ona miała 1,60 m i 100 kg wagi, nie? Bo to tak nie było. Ona miała z 1,60 m parę i no mniej niż 60 kg na pewno, tylko było widać, że jest wysportowana. I powiem wam, że kopara mi opadła. Podszedłem do niej, pogratulowałem siłę. Ma na imię Ania. Jak oglądasz, to pozdrawiam, ale raczej nie oglądasz. I powiem wam, że Że przyszło mi do głowy to, że jak się obracamy w pewnym środowisku, czy jest to na siłowni, czy takim życiu normalnym, ale zostańmy w siłowni, bo jakby to jest temat tego kanału, no to jakby przyzwyczajamy się do jakichś standardów, nie? Przyzwyczajamy się, że na przykład te 50 hantle są ciężkie i że to jest wyczyn, żeby je podnieść, że nie wiem, że 120 na klatę w 10 powtórzeniach to też jest bardzo, bardzo dobrze i jest się najsilniejszym albo trzecim najsilniejszym ziomkiem na siłowni, że wszyscy się z tobą witają, że wszyscy, wiesz, patrzą, jak ćwiczysz, pytają o jakieś takie triki siłowniane, a wystarczy kilka wizyt na innej siłowni i już widzisz kogoś innego, kto kurwa ma zajebiste wyniki, nie? Ja powiem wam, no wiadomo, że jakby nie mogę jej porównywać do mnie, a nie odwrotnie. No bo ja jestem prawie 2 razy cięższy, no już teraz nie, ale no byłem 2 razy cięższy i ja dźwigałem 50 na wyciskanie na barki, ale w przeliczeniu na kilogramy masy ciała, no to ona jest silniejsza. I to po pierwsze podziałało na moje ego, no bo wiadomo, nie? Facet zawsze musi być silniejszy. Ale to też odblokowało mi w głowie takie, wiecie, taki portal, nie? Że nie wiadomo jak za silną osobę byście się nie uważali, albo za taką rybę w akwarium i już czujecie, że to akwarium jest do was dopasowane, że rzucacie tymi hantlami na waszej siłowni, że jesteście któryś tam najsilniejsi, macie już taki ranking swoich osób najsilniejszych i wy jesteście na górze, no to wystarczy tylko zmienić to akwarium, nie? I nadal jesteście w innym, jakby jesteście w innym akwarium i już nie jesteście tacy silni, nie? Powiem wam, że cały trening nóg wczoraj o tym myślałem. No nie mówiłem wam o tym, bo byliśmy w temacie nabijania kroków, także nie chciałem mieszać wątków i chciałem to poruszyć w takim osobnym odcinku. Ale powiem wam, że no nie wiem, sami napiszcie, czy 30 na barki, na kobietę, na stronę, siedząc i to z dobrą techniką, czy to dużo, czy mało, bo mi się wydaje, że w chuj. Że w chuj, że to jest taki ciężar już, że trzeba gratulować, nie? Wydaje mi się, że to 30 dla kobiety to jest nawet więcej niż 50 na wyciskaniu dla facetów. Tak mi się wydaje, że ja większą notę bym przyznał za siłę Ani niż sobie za te 50, nie? I jeszcze trzeba powiedzieć, że ja ważyłem pewnie 120 kilo plus jeszcze jak wyciskałem te 50. Teraz ten 50 to mnie przygniotł, albo bym zrobił jedno powtórzenie, a drugie oszukane.
No ale co, zachęcam Was do tego, żeby zmieniać swoje środowiska. Jak nawet, no wczoraj myślałem, czy jak na przykład chodzicie na jakąś swoją siłownię taką osiedlową, jakby nie chcecie iść na inną z jakiegoś powodu, bo nie wiem, droższy jest karnet, zły dojazd, czy po prostu nie pasuje wam to, że tam jest kiepska muzyka na przykład, nie? No to czy nie warto czasem pójść na siłownię tylko po to, żeby trochę podpatrzeć innych? Bo mi to dało dużo do myślenia. Jakby zrewidowało moje pojęcie o sile u kobiet, bo po tym wyciskaniu ona miała jakiś taki łączony trening barków z plecami, to jeszcze podciągała się na drążku i ja naliczyłem 8, ale nie liczyłem od samego początku serii. Także, no nie wiem. Fajnie jest przejść się na inną siłownię, jakby wsiąknąć w to inne środowisko. No, taka rozkmina na sam początek dnia. U mnie jest wtorek, czy jest środa? Wtorek, moi drodzy. Wtorek, dzisiaj jest dzień pleców, czyli po raz kolejny dzień pleców jakby w tym cyklu treningowym. Mam 6 dni treningowych, dzień przerwy, także to są drugie plecy. Dzisiaj troszeczkę inne ćwiczenia niż ostatnio. Filozofia niezmienna, 9 serii na plecy, 6 serii na triceps, to się nie zmienia. Zrobimy sobie jeszcze jakieś allachy, zrobimy sobie jakąś bieżnię. Tylko bieżnia chyba dzisiaj będzie musiała być skrócona. Albo podzielę sobie to na bieżnię po mojej pracy, na innej siłowni, bo wiadomo, że jak już jest się odpowiednio dużym influencerem YouTube'owym, to ma się dwa karnety na siłownię. Mam multisporta z pracy po prostu na tą moją goleniowską siłownię, tam gdzie mieszkam. Dojeżdżam do Szczecina na tą siłownię. Służy mi po to, że jakby jak mi się nie chce jechać do Szczecina, no to wpadam sobie tutaj na siłownię, robię trening, jakby, no wiecie o co chodzi, nie? To tam kosztuje, nie wiem, z 49 zł, także żal było tego nie brać. No i też służy mi do tego, żeby w takich sytuacjach jak dzisiaj, że mogę nie do końca się wyrobić, bo dojadę na siłownię, będzie z 10 po trzeciej. No jeszcze zobaczymy, bo do pracy mam dzisiaj na 6. Także te godziny mojej pracy znowu się zmieniły. Najważniejsze, że mam poranną zmianę, ale myślę, że z tym sobie poradzimy. Także co, dopijam zimnego dzika. On był tutaj całą noc w aucie i ma taką odpowiednią temperaturę. Temperatura na zewnątrz jest jaka?
No niska, 7,5 stopnia. Widzimy się w pierwszej serii. Ćwiczenie numer 1, moi drodzy, w dzisiejszym planie. Ogólnie dzisiejszy plan jest taki trochę pomieszany. Tak mi się przynajmniej wydaje, jeszcze nie zaglądałem. Z ostatnim treningiem. Także jakbyście mieli takie déjà vu z ostatnim treningiem, no to jest to spowodowane po prostu pomieszaniem ćwiczeń. No ale co, no na przyszłym treningu to wyprostujemy. Zaczynamy sobie od ściągania, siedząc tak jak widzicie. Już teraz wiemy, jak to ćwiczenie się nazywało. Front lat pull down. No, ciężko jest z tymi angielskimi nazwami. Ja posługuję się właśnie nimi, bo polskie są takie dosyć skomplikowane. No i co, wracając do tematu, no to delikatnie pomyliłem kolejność ćwiczeń. Ćwiczę rano, także czuję się usprawiedliwiony. W przyszłym tygodniu już po prostu polecę po aplikacji, bo mniej więcej pamiętam, jakie mam ćwiczenia, jakby robię standardowo te ćwiczenia od jakiegoś czasu, tylko kolejność mi się myli. Także jakbyście, tak jak mówiłem, jakbyście widzieli, że coś powtarzam, no to po prostu z tego powodu, nie?
At least, whatever, 10,
Na tej siłowni ewidentnie brakuje moich uchwytów do ściągania linki na drążku, ale pomimo tego wzięliśmy sobie V-gripa i też jest naprawdę spoko. Kolejne ćwiczenie to focze wiosło na hantelkach. Szkoda, że nie ma tutaj takiej ławki, że można sobie wiosłować na leżąco. To też jest chyba focze wiosło się nazywa, już nie będę tutaj, wiecie, ściemniał. 32,5, czyli dosyć spora obniżka ciężaru wobec początku mojej fazy redukcyjnej, no ale tak jak wam dużo razy mówiłem, taki jest po prostu etap, z tym się trzeba pogodzić, go schować i po prostu przeczekać to. Mam wrażenie, że jeszcze tutaj 50 będą latać, tylko jeszcze nie teraz, nie?
15, 20 pounds, whatever you can manage within a reasonable time frame. I'm talking at least 3 months. Push. 5, 6. Crazy.
Jeżeli chodzi o trening pleców na dzisiaj, no to koniec. Niestety, tak jak wam mówiłem, troszeczkę pomyliłem treningi i może coś się tam powtarzać. Nie do końca pamiętam, co robiłem w niedzielę. No nie chce mi się sprawdzać w aplikacji. Także na przyszły tydzień trzeba będzie to ogarnąć. Wypijam trzeci bidon wody. Tutaj w Well Fitness macie wodę z sokiem. Podobno jest zero. Oby tak było, bo moja kaloryka się rozleci. Jakby tam miało 5 gramów węglowodanów w bidonie, też już nie byłoby źle. Ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Jedno, co mi jeszcze przyszło do głowy, no to jak ma się 9 serii na trening, to trzeba zadbać porządnie o rozgrzewkę. Ja takim wielkim wielbicielem rozgrzewki nie jestem, bo nie widzę sensu pół godziny się rozgrzewać, 40 minut trenować, by to mija mi się jakby w ogóle, wiecie, z celem ćwiczenia. Ale jak ma się te 9 serii, z czego dwie jeszcze wam służą, żeby się dogrzać, no to macie już 7. To tak średnia ilość, nie? Ja zazwyczaj rozgrzewam sobie bicepsy w treningu pleców, pomimo tego, że jakby no nie trenuję w ten dzień bicepsów, tylko plecy. No i nadgarstki, no i troszeczkę plecy, jakieś tam zwisy na drążku, coś w tym stylu. Ale nie mam jakby takiej rutyny rozgrzewkowej. No tak jak wam mówię, no pół godziny rozgrzewki jakby po pierwsze nie zmieściłem to w ciągu dnia, jakby w sensie z rana. To trochę szkoda mi czasu. Może bym coś zyskał, ale nie, no tak mam. Tylko po prostu muszę zadbać o te pierwsze serie wstępne i te zwisy na plecach, bo jak mam 9 serii, a jeszcze takie dwie są dogrzewkowe później, jak się nie rozgrzeje na początku, no to jest lipa, nie? Chwila odpoczynku i dwa ćwiczenia na triceps.
Po moim treningu udałem się na bieżnię. Niestety nie starczyło mi czasu, żeby zrobić 60 minut. Było 25 minut, też spoko. Będę musiał po prostu iść po pracy na jakiś dłuższy spacer. Mam aktualnie 6,5 tysiąca kroków, także troszeczkę jestem poza wyznaczonym celem, żeby mieć te 10 tysięcy kroków po wyjściu z siłowni, ale myślę, że to nie będzie żadnym problemem, żeby nabić to po pracy. Poczekajcie chwilę, tylko mi odparują szyby. Teraz powinno być troszeczkę lepiej. Już coś widzę, a nie chciałbym się tutaj z nikim zderzyć. Słuchajcie, wracając jeszcze do tematu z początku odcinka, czyli z tego, żebyście zmieniali sobie środowisko, no to róbcie tak. Jeszcze raz to powtórzę, róbcie, to otwiera trochę głowę. Już nie myślicie, że jesteście tacy silni, albo że to, co wiecie, to jest wszystko to, co potrzebujecie, w sensie, że jakby posiadacie całą wiedzę, bo pomimo tego, że macie takie przeświadczenie u siebie, to ktoś na siłowni obok, dosłownie, może mieć inne rezultaty z innego podejścia, także to troszeczkę otwiera troszeczkę głowę. Oczywiście tu nie chodzi o to, żeby się porównywać, no bo z biologicznego punktu widzenia wszyscy jesteśmy tacy sami, ale jakby środowisko wygląda inaczej, także inaczej się kształtujemy, inaczej nasze organizmy mogą troszeczkę funkcjonować i z innego punktu możemy startować, także nie o to chodzi, żeby się porównywać, absolutnie, tylko brać jakieś takie nauki z tego wszystkiego, nie? Że jednak można coś inaczej i nie zamykać się w takim swoim myśleniu, że jakby jedno ćwiczenie jest idealne i tyle.
To naprawdę jest taki potencjał. Potencjał do tego, żeby samemu gdzieś tam sobie dojść do wszystkich rzeczy. A najgorzej to właśnie jest się zamknąć na jakieś własne przekonania. Czekajcie. No, wracając. No to tak, no. Nie zamykajmy się jakby od samego początku, jak wam mówię na tym kanale, jakby nie ma jednej drogi. To, że ja wam pokazuję, że liczę kalorie, jeżdżę o 2:30 na siłownię, jakby to nie jest jedyny sposób, absolutnie. Są inne sposoby, czy lepsze, czy gorsze, to wy musicie ocenić. Na pewno miernikiem tego wszystkiego będą efekty. I na tym bym się skupił, czy ktoś ma efekty, czy nie. Ewidentnie kobieta wyciskająca na barki 30 ma jakieś efekty, także na pewno jej trening działa. On nie musi działać na was, ona ma po prostu swój jakiś sposób, który po prostu działa. Wy szukajcie swojego i miejcie otwartą głowę po prostu, nie? Zmieńcie sobie siłownię, zmieńcie sobie środowisko, przyjdźcie nawet w innych godzinach na siłownię, to też może sporo dać, bo mogą tam przyjść inne osoby, a inne osoby to inne doświadczenia, inny staż na treningu, bo to też jest ważne. Jak ktoś jest trochę dłużej na siłowni, no to inaczej na to wszystko patrzy, już przeszedł przez ten taką początkową znajomość z siłownią i ma już wyrobione zdanie na pewne tematy i się też trzyma tych swoich przekonań i wtedy możecie ocenić, czy ktoś ma jakieś rezultaty, czy nie. Niekoniecznie powinniśmy oceniać to, co ktoś mówi albo jak uważa, jak głośno się z tym obnosi, no bo mamy teraz taką erę, że wiecie, im ktoś głośniej krzyczy, tym wszyscy go słuchamy, nie? Ja też się jakby na tym łapię, jakby nie jestem tutaj bez winy, ale warto mieć z tyłu głowy, że niekoniecznie to, że ktoś głośno mówi albo głośno wyraża opinię i robi to w taki sposób, że przykuwa uwagę, no to jest takim działającym, nie? No. Taki gość w kapturze, w rogu siłowni, który nie zwraca na siebie uwagi, ale jest dopierdolonym koksem, w sensie takim, że no wygląda kurwa kwadratowo. Już nie wnikajmy w temat tego, czy ktoś bierze środki, czy nie, bo to jest kwestia indywidualna. Najważniejsze, żeby się do tego przyznać. W sensie przyznać, no po prostu powiedzieć, że się bierze, ale taki gość schowany w rogu siłowni, nie zwracający uwagi i tylko co?
I tylko robiący swój trening, zapisujący to jeszcze w oldschoolowym zeszycie, to jest taki gość, z którym możecie porozmawiać. I to, że on ma taką aparycję często ogra, <laughs> nieogolonego ogra, nie daje przykładu siebie, ale daje przykład innych osób, których ja gdzieś tam obserwuję i zagaduję. No to bardzo dużo możecie od takich osób wyciągnąć, a one niekoniecznie są pierwsze do tego, żeby głośno o czymkolwiek mówić, bo są skupieni po prostu na sobie, na tym swoim procesie, jakkolwiek on by nie wyglądał. To jest ich, jeżeli mają rezultaty, no to po prostu to działa. Także fajnie jest mieć taką osobę, fajnie jest taką osobę obserwować, a to wszystko zaczęło się od kobiety wciskającej 30 kg na barki. Wracając jeszcze do treningu, dzisiaj troszeczkę, tak jak mówiłem, <laughs> pomyliłem chyba kolejność. Już nawet nie zaglądałem do poprzedniego treningu z początku tygodnia, bo chyba z niedzieli. No bo sami widzicie, no delikatnie się nie wyrobiłem, tam nie było czasu na to, żeby myśleć, trzeba było dźwigać. Jakby na tym się skupiłem, ale już sobie na następny raz, na następny tydzień już naszykuję wszystko tak, żeby było tip-top. Bo ja wychodzę z założenia, że jak już wstaję tak rano, no to chcę, jakby wiecie, no nie jestem, nie o to chodzi, że ktoś jest perfekcjonistą, ale jeżeli ktoś wstaje o tej godzinie i ma coś zaplanowane, nie do końca mu się to udaje i też nie do końca z jego winy, no to jest takie poczucie, takie w środku, nie? Uczucie, bo zazwyczaj o tej godzinie już byłem w trakcie kończenia treningu, już miałem odhaczone checkboxy na treningu, na cardio, miałem spakowane jedzenie, a tutaj jeszcze mam takie, wiecie, no jeszcze po południu będę musiał o tym myśleć, nie? To mi daje taki niepokój wewnętrzny, ale to są takie problemy, wiecie. Do ogarnięcia jakby to nie ma żadnej tutaj, to nic się nie dzieje, nie? <laughs> Tylko taki wewnętrzny głos, że można było przyjechać pół godzinki wcześniej. Już nie wiem, o której musiałbym wstać, ale dzisiejsze ogarnianie z rana też mi trochę zajęło. Także zrzucę to na barki tego, że się ogarniałem. Ale no kwestia tej mojej siłowni, bo mijałem się z kolegą z tamtej siłowni, bo który teraz też chodzi na tą i też tak, kurczę, mówimy do siebie, kiedy te słońce będzie otwarte, bo to nie jest kwestia siłowni, jakby one są bardzo podobne, te same sprzęty, no trochę inaczej ułożone i trochę więcej ludzi. Da się to jakby jakoś przeżyć, jakby to nie jest, wiecie, dyskwalifikujące, albo tam mi się krzywda nie dzieje, nie? To nie o to mi chodzi, ale zyskałbym po prostu czas, bo zyskałbym No, godzinkę, z 40 minut, a dla mnie to z samego rana, wiecie, no, czas z samego rana liczy się podwójnie, ja mam takie wrażenie, że takie 10 minut w łóżku, no to dodatkowe, no to jest dużo, nie? Już nawet nie chodzi o to, że chcę się wyspać, to też, ale no jak widzicie, no już muszę ucinać cardio, nie? Także to też nie o to chodzi, mam nadzieję, że słońce się tam ogarnie. Słońce to słoneczne po prostu w Szczecinie. I będzie można tam chodzić już bez marudzenia i bez dojeżdżania 40 km na siłownię, tylko 32. No, także co? Ja dojeżdżam do pracy. Muszę załączyć siódmy bieg w Mercedesie i się pośpieszyć. Także widzimy się już jutro.